Cześć, witam bardzo serdecznie, jestem Domek 143, a dzisiaj ze mną
A ja jestem Dawid. Dzisiaj witam was w grze Slenderman The 8 Pages. No to co, zaczynamy. Jest to pierwszy horror na kanale.
no, tak, no, ja się nawet nie boję, bo grałem w to chyba 500 razy. I 3 razy mi się udało to przejść. Okej, więc gramy. Kurde. Proszę. Kompletnie się boję, nie wiem, gdzie są kartki, ale okej.
To jest jakaś inna wersja tego Slendera.
Wiem. Okej, lepiej nie będę skręcać, ale okej, no na luzie wszystko przechodzę. Nie mogę podłączyć kamerki, bo obraz by musiał. No wszystko by musiał coś zrobić. Mi się nie chce.
Znaczy mi się nie chce.
Leń. Ja bym to sam zrobiła, ale mi się nie chce. Troszeczkę to. Bo wiem nawet, jakbym to zrobić.
Tak?
Tak. Gdybym zmniejszył ekran, to bym dał do to i tutaj by się zmieściła kamerka. Nie mogę znaleźć ani jednej kartki. Na spawnie zawsze jest jedna kartka, ale jak zwykle ją ominąłem. I możesz zginąć dopiero od drugiej kartki. No, oglądaj!
Tak? No, oglądam, tylko poczekam, tutaj lampkę trzeba jakoś.
Jakąś smutną muzykę wam puszczę, na przykład, nie wiem, Donka Zoni albo coś takiego.
Okej, można skakać, nie można.
Można skakać, no po czym?
No nie, bo to jest inna wersja, no i nie chcę nic zrobić.
Tutaj wiem, że jest jedna kartka.
Jezus Maria! Jezus Maria!
Kurde.
Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Siadaj!
Ja pierdolę, no!
Ale się boi.
Ja pierdolę!
Się boi.
Nie wiem, że to będzie coś takiego.
Ale to się, ale wiesz co? To jest za głośno.
No. Ja pierdolę!
Ale serio, to jest za głośno. Okej, czekaj, wiecie co? Chwilowe cięcie, bo muszę ściąć.
To chyba będzie...
Okej, jesteśmy po przerwie.
Ja
Marcin chyba zemdlał. O Boże, on tam jest!
To!
Nie wiem, jakiś patyk.
Teraz weź ten jumpscare. Ja będę wpadał z 10 km w się. Ja się zawsze boję takich rzeczy, bo ogólnie ja miałem takie właśnie, też kiedy miałem 4 latka.
O, kartka. Chyba.
Kiedy miałem 4 latka, mój brat zagrał w taką grę jak Straszny Labirynt. I pewnego dnia postanowił zagrać i przy mnie postanowił zagrać.
O nie, on tu jest.
I żeśmy się tak wystraszyli, że kurde, nie, żeśmy uciekli z pokoju, mój wujek powiedział, że to jego teściowa.
I się posikałeś. No kochany, to jest Samara.
Kupiemy się już. Nie, kurde. Dobra, to ty graj, ja sobie pójdę coś...
Nie, stój jest, stój!
No dobra, to się Nie będę stał, tylko będę leżał.
Jak ja mam się bać, to ty też się boisz. Dobrze, ja szukam ławki, gdzie będzie kartka, ale nie mogę jej znaleźć.
Prędzej na tej ławce, wiesz co będzie?
Tak, Slender albo Krwawa Mary.
Nie, to nie była krwawa, to było to. Wyskoczyło coś to?
No?
Wyskoczyło coś to?
No.
O, nie widziałem się.
<laughs>
To nie jest Krwawa Mary, tylko Samara Morgan.
Ale się śmieszne to. Ale będę mieć ubaw, jak będę oglądać.
Krwawa Mary jest egzorcysty, a Samara Morgan jest The Ring. Jeżeli znacie ten film The Ring, to...
O, znalazłam ławkę. No nie, reklama, no.
Kurde.
Jeny!
The Ring jest...
<laughs> Jaki wąs.
No nie, bo to Izaka.
Ja wiem.
The Ring ogólnie jest taki film, jest dosyć fajny, ma to bo tylko lepsze i to było tak mało. I właśnie od kiedy zobaczyłem tą mordę, to strasznie była labirynt, że się kurde...
Co to jest? O Boże, święty Maryjo Boska, przegrałem. Wiesz co, wiesz co? Weź kliknij taki guzik, czy nie? O nie, kurde. O, kliknij teraz to, a ja wyjdę z pokoju. Spoko?
Nie, dobra, dobra.
Nie.
Nie, to nie powiedziałeś się tego nie boję.
Ale wiem, że przegram. No patrz, patrz.
To się odwróć od razu.
Jak on na mnie skoczył. A ja myślałam, że to jakiś listek. Kurde. No nie! Kurde. Sorry, ja muszę ustawić ekran, bo coś mi nie działa. No. Lol? Co się dzieje? Coś próbuję zrobić. O, jest, okej. Kurde! Okay. Jednak nie przegrałem. To widać na szczęście. O Boże, siku mi się zachciało.
No nie.
O, jest. To ile trzeba kartek zdobyć? 8.
Napcham. A kurde.
Kurde, pierwszy raz się boję tego Slendera. Jak pierwszy raz grałem z...
Ja pieprzę, się tak wystraszył.
<laughs> Tak to śmieszne.
No serio,
Ale ten odcinek będzie śmieszny. O no właśnie, widzowie cię słyszą.
jak to mordę, kiedy tą mordę zobaczyłem, to dopiero mam zrytą.
O, co to? Patrz, już mam 6 kartek.
I dopiero myślę, czemu ja się tego cały czas boję.
Mam już 7 kartek, 6 kartek.
No, niektórzy się już tego jeszcze boją, bo wiecie. No i to jest serio. Ale trzeba kina się nie boję jeszcze.
Kurde. Ja się boję. Zacząłem się bać, bo boję się, że przegram. Kurde, weź tak nie mów cicho.
A to ta sama twarz cały czas wyskakuje?
Weź zgaś światło.
A ta sama twarz cały czas wyskakuje?
Tak. O Boże! Słabe. Weź mnie nie strasz.
Okej, patrzę. Z tobą. Tutaj.
No nic nie ma już. Wszystko zwiedziłem. Nie ma dwóch kartek. Jest, znalazłem jeszcze jedną. Została mi jedna kartka. O Maryju, czwarty raz to przejdę. Kurde, co jeszcze przegapiłem? Co jeszcze? Samochód był? Kurde, co jeszcze zostało mi?
Jeden.
Tu już byłem. Jedna rzecz mi została, nie wiem, co to jest. Jedno drzewo, myślałem, że to... Pytam, nie kładź się na podłodze. Jednej, weź tak nie rób! Cięcie? A czy nie będzie cięcia? Czekaj, gdzie jest ta lampka?
Dobra, gramy.
Okej, dobra,
Nie, ale ja nie mam żadnego screamera, na końcu ja się boję screamera.
ale ja wygram!
No jasne.
Ile się zakładasz?
Nie wiem, w ogóle się nie zakładam. Satysfakcja z wygranej.
Czekaj, gdzie jeszcze? Bo ja... No weź mnie tam nie strach!
Chyba sporo za chwilę, tak się boję.
Się boisz. To nawet tego nie oglądam. O Boże, latające drzewo, to jest prawdziwy horror.
Jak ja idę.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Gdzie jest jeszcze jedna kartka? No ja! Nie mogę tej kartki znaleźć.
Może paść na murze, na tym płocie.
Nie wiem, gdzie na płocie.
A to jak co się stanie, jak przejdziesz?
Nie da się przejść.
A jak się przejdzie grę?
No wygrałem.
Gra się od razu wyłącza?
Nie, słyszę, że wygrałem. Nie pamiętam, ja to przechodziłem ileś no...
Na końcu jumpscare. Na spotek, na spotek i mrówka. Ja będę kurde tego pana moment.
No, ale ty robisz fajny moment.
No.
Zapłacę ci, spoko.
Ile?
Nie wiem. Zależy, ile będę zarabiał. Raczej ile dostałem za ten film, który przesłałeś. Dam ci połowę.
<laughs>
Jestem cały mokry, no jeny. Po co mi się ręce? Nie mogę biegać.
Jesteś znawcą w tej grze.
Nic po co. Nie wystraszysz mnie dotykaniem mnie.
Tak? Ja pierdzielę! Kurwa, no.
Jak ja się cieszę, że to tak robi. Nie ma nic na murze.
Ja pierdzielę, serce stanęło.
No nawzajem. Weź.
Dobra, o, będę widział. Przesuń się tam w prawo. Będę widział. No ale usiądź na tym dokładnie. No, widzę. O.
No tu nie ma tej kartki. Jest! No nie mogę tego wziąć! Wygrałem! Czy przegrałem? Teraz wygrałem czy przegrałem?
Tego nie wiem. Kliknij retry.
Widzowie. Co?
Kliknij retry.
To chyba wygrałem.
No kliknij retry, nie?
Nie.
Żeby wejść do mini menu.
Bo wygrałem, no ludzie, napiszcie w komentarzu, bo ja się tego nie znam. Teraz ty.
Dobra. Nie, ja nie gram w to mówię. Dobra, nie, dobra, kończymy odcinek.
To na razie.
Dobra, mam nadzieję, że się podobało, że tak zostawcie Nie, ty mówisz przecież, że ty to nagrywasz.
Okej, cześć.
Bo ty wymyślisz, ty to wymyśliłeś.
<laughs> Powiedziałam cześć i tam.
No.
Okej, no to na razie pa. I nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarzu, udostępnienia filmiku i no i pa.
Oraz subskrypcji. No i pamiętaj, że to jest domek 163, bo nie ogarnęli się na pewno jakąś nazwę. No, żegnamy się, nara.
Pa.
Pa!